The First Order is here. Let's hope these field generators work.
Witajcie w kolejnym odcinku z Star Wars Battlefront dwa, sezon pierwszy. Nowa kosmiczna mapa, jako że uwielbiam latać, to sobie w nią zagramy. Pogadamy też troszeczkę o tym patchu najnowszym. Więc co, lecimy już. Spróbujemy sobie też zagrać nową bohaterką, mam nadzieję, że się uda.
Field generator plating was rushed. Keep those ties from landing a lucky shot.
Więc tak, na początku mapka mi się nie spodobała. Stwierdziłem, że kurczę, poszli na łatwiznę. Ale troszeczkę w nią pograłem i moje zdanie się zmieniło. Powód tego jest taki, że jest to ultra ciekawe, po prostu na początku to było, e, porozrzucali parę rzeczy większych i, i co, i tyle, takie pobojowisko, troszkę nudno, ale, ale jednak nie, ponieważ drugi etap tej rozgrywki pojawiają się pola, które odpychają nasze statki. Jest to niesamowicie ciekawe, zakrzywiają się tam też, jeśli się strzela do tego, pociski, przez co no, praktycznie nie da się tam strzelać do tego, nie będąc w tym. Jak latamy w tym, to nieraz nas wyrzuci tak, że pozwoli uniknąć przeciwników, albo w ogóle zniszczy. Tym bardziej, gdzie gra się First Order, kiedy trzeba niszczyć takie urządzenia w środku tego złomu, żeby przejść dalej, to, to, to jest strasznie niebezpieczne.
These field generators are not built for combat. Cover them.
No i, i to robi właśnie to ciekawe, plus są tu takie liny, złącza tak jakby, kable, o, kable to jest idealne yy, słowo.
Enemy starfighters are firing on their targets. Stop them.
Kurde, jaki twardy. Ile one mają życia? Masakra. E, kable, które też dodatkowo czasami przeszkadzają, jeśli na nie wpadnie tak, takie o, o. Więc no, mapka mi się spodobała mimo wszystko i jest tu czwarty, na czwartym etapie gry, jeśli oczywiście zła strona mocy dojdzie do tego etapu, role się odwracają, zamiast my polować na nich, oni polują na nas, a my przez dwie minuty musimy wytrzymać, żeby się ewakuować. No jest to już bardzo... Jezu, jak długo się rozbijał. Jest to bardzo ciężkie, żeby się utrzymać do tak długo, więc zazwyczaj się to kończy porażką.
Our techs are rushing repairs. Keep up the fight, or there won't be anything left to fight for.
Jeszcze mi się nie udało tam już, jeśli do tego etapu dochodzi, przetrwać. I to sprawia to, że jest ciekawie. Dużo bardziej mi się ta mapa spa... O, już mamy bohaterkę, to się rozbiłem.
Tak, jednak zagrałem to może inaczej. Mapka poprzednia, e, poprzednia, puh, z Galactic Assault nie spodobała mi się aż tak.
Lieutenant Tali Lintra reporting.
O, troszeczkę nudnawo jak dla mnie tam i takie przedłużenie paru elementów, ale fajnie jest to, że dodali tam też nowy mechanizm, ale o tym w innym odcinku poświęconym w ogóle tamtej mapce będzie.
They've disabled our generators.
Nowa bohaterka.
Focus on the enemy starfighters while we try to get more online.
O, w zasadzie jest to też bardzo mobilny stateczek i ma, co ciekawe, jako jedyna ma kartę, która zwiększa jej e, obracanie się statku do czterdziestu procent, bo zazwyczaj było do dwudziestu procent, a ona ma czterdzieści procent. Ciekawe jak to działa i jak wtedy się tym lata. Muszę tą kartę sobie zrobić i, i to sprawdzić, bo jestem strasznie ciekawy.
They're aggressively targeting the field generators. Destroy their ties before they overload them completely.
Na pewno będzie ciężko się przyzwyczaić, ponieważ tak gwałtowne skręcenie to może być wtedy, że masakra. No, a drugą ciekawą umiejętnością jest umiejętność pod E, czyli w zasadzie jedyna taka indywidualna.
Flying close to the generators is dangerous if you don't know how to put their effects to good use.
Ma A O E heala dla wszystkich. Jednak bez karty wydaje mi się on troszeczkę słaby, za mało leczy, żeby czy siebie wyratować, czy kogokolwiek innego. Wiadomo, czasami jest to przydatne, ale, ale jednak ta karta na wyższym poziomie było bodajże, jak się nie mylę. O, kurde, ten Kylo ucieka. Bodajże, jak się nie mylę, to daje to nam
Go time!
dziewięćdziesiąt heala co sekundę, więc no to już jest jakaś porządna ilość. A trwa to dosyć długo. Dobra, skupmy się tam, tam więcej imperialnych będzie, znaczy imperialnych. Najwyższego porządku. Ale to też nie bezpiecznie. O, możecie teraz zobaczyć, ile właśnie to trwa.
The generators need your protection.
Bardzo powoli leci ten cooldown w dół, więc naprawdę można podleczyć. I też widzicie, że, że nie leczyło to jakoś super mocno. O, tam kolega też był leczony, co było widać, że jest zaznaczony na żółto. O, i właśnie teraz nas odpycha. O, i Boba. Chciałem go upolować, ale o, kurde, bombę zostawię, nie zauważyłem. Ale spoko, nic się takiego nie stało. Advance. Coś mam na ogonie, szybki zwrot. I co jest fajne w tych jednak dużych, porozwalanych częściach, to że właśnie można przelatywać przez nie i zawsze to wtedy robi taką małą epickość w czasie gry.
That one connected.
To, to mi się też podoba. Albo latanie między tymi kablami, o które właśnie mijamy.
Something special just for you.
O, ale mnie odrzuciło w tył. No, czy ja to przeżyję? Może być ciężko.
Still here.
Bardzo ciężko. <laughs> Sam się rozbijam. I właśnie wspomniane kable. Tu, tu, tu. O, trudno.
Jeszcze zmieniłem ostatnio zdanie co do jednego dużego statku, a mianowicie Sokoła Millennium, w którym jest Rey, ponieważ ma dwie umiejętności, którą czynią dostatecznie wytrzymało, by coś zrobić. Po pierwsze to jest jej ten Smite, chyba to się nazywa. Możliwe, że tak. W każdym razie leczy z kartą co sekundę do tam sześćset na sekundę, więc no, jest to spora ilość. Dodatkowo ma umiejętność, która e, zmniejsza obrażenia, ma redukcję obrażeń oraz, o, znowu ten bomba. Oraz, jak się nie mylę, również leczy. Więc no, da się nią troszeczkę ugrać. Ciekawe, czy tego bombę dopadniemy. Znowu bomba, ale przeżyłem. Ledwo, bo ledwo. Ale chyba go nie wykończę na takim życiu. Ale już człowiek czuje stresa.
Protect our generators at all costs.
O, ale mnie odrzuciło. Jej, jak ja to przeżyłem.
They won't last much longer.
Mi się podoba. Je.
Blue leader here.
Prawdziwa epickość.
No need to worry.
Epickość. Zaś ten Kylo. I strasznie wytrzymało. Ja lecę Kylo, to mi kurde jedną salwą zestrzelam. Gdzie tu jest? Pota olejny. Wrócik. O, gdzieś Talier leci. Talier tak się nazywa? Chyba tak. O! Zestrzelony. Nie, nie dało rady. No chyba nie dają rady tego zrobić, ale jeszcze, jeszcze mają szansę. Szkoda, bo chciałem pokazać cały ten etap, mimo że coś więcej, na przykład od tego Sokoła Millennium od Rey.
We've nearly held back their advance wave. If we just take out a few more of their fighters, our people should be able to escape.
Cóż, jeszcze przyjdzie na to czas. Życie się nie kończy. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Enemy starfighter destroyed.
<laughs> No jeszcze zestrzelony, jeszcze jeden raz. O, chociaż no, no, zrobią to, bo mają jeszcze szansę. O, panie. Jakbym... O, szkoda.
We've held them off for as long as we can. Our people will live to fight another day.
Tak, i udało nam się uciec. Następnym razem Galactic Assault albo coś o jakimś innym bohaterze naziemnym, a tymczasem żegnam się i niech moc będzie z wami.